I okej, kochani, lecimy jeszcze z dwoma osobnymi znakami zodiaku na dzień dzisiejszy z kartą dnia. Przepraszam, miałam naprawdę bardzo ważny telefon, który musiałam odebrać. No i kochani, wodnik. Wodnik, czyli tutaj zapraszam wszystkie wodniki na waszą kartę dnia. Poczekajcie, bo myślę, skupiam się teraz na was. Wodniki, wodniki, buziaki dla Madzi. Wodnik, słuchajcie, dzisiaj spełnianie życzeń i marzeń. Czyli jeżeli dzisiaj macie jakieś plany, pomysły, coś chcielibyście, możecie to otrzymać, możecie to dostać, bo to jest taka karta szczęścia przede wszystkim, takiego poczucia w dniu dzisiejszym, super, no okej, udało się, jest dobrze, idzie wszystko w dobrym kierunku, jestem zadowolona, zadowolony, bla, bla, bla. Czyli taka karta, krótko mówiąc, spełniania życzeń i marzeń, czyli to, co sobie dzisiaj postanowicie, moje drogie wodniki, zwyczajnie może się zrealizować, spełnić i możecie mieć takiego poczucie, udało się, jestem zadowolona, szczęśliwa, radosna z tego powodu, tak? No i rybka. A rybka, moi kochani, dzisiaj król buław, a więc to, że macie dzisiaj ogrom energii, ogrom zapału do wykonywania swoich działań, zadań. Może was dzisiaj coś bardzo mocno pchać do przodu, gnać do przodu, możecie po prostu mieć taką potrzebę realizowania się, moi kochani. I przede wszystkim to, że ta energia będzie was od środka rozsadzać. I tego wam życzę. Dobrze, kochani, karta dnia za nami. Te dwa znaki, no, które tutaj doszły, <clears throat> no to po prostu macie i okej. Ja myślę nad tematem dnia. Jeśli macie jakieś propozycje, kochani, piszcie. Ja te komentarze tutaj czytam i, że tak powiem, zawsze biorę pod uwagę, więc jak coś, zrobimy. Buziaki.